Gościem I S B News T V podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach jest pan Ryszard Wysokiński, relacje inwestorskie Kaufland Polskie Markety.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Za nami trzy bardzo trudne lata, szczególnie w branży handlowej. Najpierw pandemia, teraz ostatni rok wydarzenia za wschodnią granicą.
Mhm.
Proszę powiedzieć, jak to wpłynęło na, na branżę, na rynek, na pana firmę i czy są widoki, czy się już poprawia, czy są widoki na poprawę, na powrót do tak zwanej normalności w przyszłości i kiedy to się może wydarzyć?
Mhm. Mhm. Okay. E, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za zadane pytanie. Może na początku powiedziałbym w skrócie, że widzimy zielone światełko na końcu tunelu, a teraz postaram się wyjaśnić, skąd ten, skąd ten optymizm. Przede wszystkim ekonomiści nazywają to czarnymi łabędziami, które, które przeleciały. Wspomniał Pan o dwóch wy-, wydarzeniach, które <clears throat> ciężko było, które były niemożliwe do przewidzenia, które miały bardzo duży wpływ na, na cały rynek. Niemniej jednak rynek handlowy w Polsce jest rynkiem po pierwsze dojrzałym, po drugie dobrze rozwiniętym i na szczęście te skądinąd bardzo negatywne i niesprzyjające okoliczności nie spowodowały fundamentalnych zmian. Te fundamenty są zdrowe i oczywiście mamy do czynienia z perturbacjami, o których za chwilkę pewnie więcej. Natomiast co do zasady nic takiego <clears throat> się nie wydarzyło, co by, co by spowodowało, że ten rynek miałby się diametralnie zmienić, w jakiś inny sposób zacząć działać. Myślę, że rynek nauczył się, przyzwyczaił się, oswoił te, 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 te złe wiadomości. Potrafimy, ogrywamy już je od dwóch czy trzech lat, więc nauczyliśmy się z nimi żyć. Stało się to poniekąd normalnością, nową realnością. Niemniej jednak, wrac-, tak jak mówiłem, nie, nie, nie zachwiało fundamentów. Jesteśmy, jesteśmy na stabilnym rynku, który się rozwija, który jest atrakcyjny. Widzimy, że nowe marki na rynek handlowy w Polsce się pojawiają, niektóre wychodzą. Normalna kolej rzeczy. Także ten rynek jest atrakcyjny i, i takim myślę, że pozostanie. Bardziej specyficznie, jeżeli mogę powiedzieć o branży spożywczej, handlowej spożywczej, to dyskonty dominują krajobraz i te przez ostatnie, przez ostatni rok rozwijały się najbardziej dynamicznie.
W tym jedna polska marka dyskontowa, która zaliczyła rzeczywiście bardzo dynamiczny wzrost. I z jednej strony to można powiedzieć, to, to, i z jednej strony to jest, to jest właśnie ta dojrzałość rynku, o której, o której wspominałem. Z drugiej strony ma, mieliśmy, mamy dwa miliony mieszkańców w Polsce więcej, tak? I, i ci obywatele, ci, oczywiście o Ukraińcach tutaj myślę, e, chodzą do, nie tylko do sklepów spożywczych, tylko generala, generalnie do całego handlu, zasilają ten handel i w dużej mierze spowodowali, że te negatywne wpływy, których można się było spodziewać, one jeszcze nie zaszły, one były w dużej mierze opóźnione. Dla równowagi coś negatywnego, odczyty konsumpcji i sprzedaży detalicznej zarówno w marcu, jak i w lutym są minusowe. Jest to minus siedem procent w marcu i minus pięć procent w lutym. To są to znaczące spadki, tak? Więc to są, to są tendencje, które, które widzieliśmy, że będą nadchodziły, że one, że one się pojawią i rzeczywiście się tak dzieje. One teraz, one teraz tak się pojawiły i, i, i znowu nie ma na horyzoncie jakiegoś... Um, one odmienią się, z tym, że te tendencje mają pewną bezwładność. To będzie trochę trwało.
A proszę powiedzieć pana zdaniem, dlaczego taka tendencja się pojawiła? Czy to jest efekt wysokiej inflacji i troszkę strach ludzi przed wydawaniem pieniędzy, większa skłonność do oszczędzania przed niewiadomym? Czy to są jeszcze inne powody?
No ja myślę, że jest to ewidentnie pauperyzacja społeczeństwa, tak, że jest to, że wydajemy więcej pieniędzy na, na wszystko i, i de facto pozostaje, pozostaje mniej w portfelu, więc i w głównej mierze to, to z tego się bierze. Żeby oddać sprawiedliwość, to ci sami Ukraińcy, o których wcześniej powiedziałem, spowodowali, że baza w roku dwa tysiące dwudziestym drugim nam bardzo wzrosła, tak, bo oni robili zakupy, Polacy robili zakupy, które były wysyłane też na Ukrainę, więc ta baza z zeszłego roku jest wyjątkowo wysoka, dlatego wynik dzisiejszego okresu jest porównywalny do tamtego, więc porównujemy do tamtego okresu, dlatego, dlatego jest, jest to trudniej osiągnąć.
To mówimy o sprzedaży, a na, a marżowość?
Nie będę odkrywczy mówiąc, że, że trwa wojna cenowa.
Każda marka przygląda się, co robi druga marka. My również też nie pozostajemy obojętni. Nie mamy ambicji być w tej kwestii liderem rynkowym. Niemniej jednak no, nie możemy pozwolić sobie, aby, ta, aby te ceny były znacząco odbiegające od rynkowych. One z reguły, my z reguły jesteśmy w, w gronie tych, tych operatorów, które ma, którzy, gdzie ten koszyk jest najtańszy, mają najniższe ceny. Niemniej jednak nie jest na, naszą ambicją być pod tym względem liderem rynkowym.
A teraz już przechodząc do samej marki, do samej y, spółki Kaufland, Polskie Markety. Jakie są plany rozwojowe na ten rok, na najbliższy?
Przede wszystkim wierzymy w, w Polskę, wierzymy w polski rynek i chcemy rozwijać się w Polsce. Od dwudziestu jeden lat marka jest obecna na polskim rynku i jest to poza rodzimym niemieckim rynkiem najważniejszy rynek dla Kauflandu. I tak też pozostaje, i tak, tak też jest traktowany. Ta, te, ten rozwój, yy, może za, zanim dojdę do rozwoju jeszcze, yy, wierzymy w sklepy stacjonarne. Mówimy, że ten brick and mortar, że to jest w przypadku handlu artykułami spożywczymi kluczowe miejsce dokonywania zakupów. I w związku z tym rozwijamy sieć stacjonarną. Ona jest wspomagana oczywiście handlem internetowym. Ona jest wspomagana, jak to my nazywamy, scyfryzowaną ścieżką zakupową, ale wewnątrz sklepu. Także, także my pomagamy klientowi rozwiązaniami technologicznymi, cyfry, cyfrowymi wewnątrz sklepu, wierząc właśnie w sklepy stacjonarne. Myślę, że w tym roku pięć sześć lokalizacji otworzymy, ambicje są około dziesięciu i tak też pokazuje historia tych dwudziestu lat. Na dzisiaj um, marka posiada dwieście czterdzieści marketów w całej Polsce, więc średnio wychodzi nam to jedenaście czy dwanaście sklepów rocznie i, i takie tempo uważamy za pożądane, docelowe i zdrowe.
To będzie rozwój organiczny, czy może powtórzy się taka sytuacja, kiedy przejęliście część lokalizacji po Tesco?
Jesteśmy przygotowani do ponownych przejęć, natomiast nie od nas zależy, czy takie, czy takie przejęcie nastąpi, czy nie nastąpi.
Mhm, jasne.
Jeżeli nadejdzie taka chwila, bardzo chętnie złożymy ofertę i oczywiście jesteśmy na to gotowi, otwarci I jeżeli nastąpi ta chwila, to, to będziemy gotowi, tak. Natomiast my, my się rozwijaliśmy bardzo organicznie. Jedynym większym przejęciem były wspomniane przez Pana Tesco, ale to było trzynaście lokalizacji. To też w skali naszej grupy nie jest to duża cyfra, więc rozwój organiczny, który to dzisiaj w tych trudnych czasach, to, to, to takie skrupulatne, aptekarskie wybieranie lokalizacji, ono jest dzisiaj bardzo ważne, bo, bo te sklepy muszą być dochodowe, bo gdy koszty utrzymania, jeden z problemów, który pewnie jeszcze wspomnimy, są tak ważne, to no, kluczowa jest właśnie odpowiednia lokalizacja, żeby ten sklep na siebie zarabiał.
Mhm. I ostatnie pytanie, mamy na myśli tylko duże sklepy, czy może będziecie chcieli Państwo wzorem też innych sieci robić takie mniejsze placówki, ale za to gęściej?
Hmm. Jesteśmy specjalistami w pewnym formacie i nie chcemy tego zmieniać. Robimy to od wielu dziesiątek lat. W tym formacie się czujemy dobrze. Twierdzimy, że na rynku polskim jest nisza dla tego formatu. Nie chcemy eksperymentować. Znamy marki, które posiadają w swojej ofercie wszystko od pięćdziesięciu metrów do dwudziestu tysięcy metrów. My mówimy, jesteśmy specjalistą w danym formacie. Średnia powierzchnia sprzedaży naszego sklepu to dwa tysiące osiemset metrów. Dzisiaj te sklepy są trochę mniejsze, ale to, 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 to nie są jakieś znaczące zmiany. Pozostajemy w naszym formacie, tu się dobrze czujemy i tu się chcemy rozwijać.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję.